No, witajcie, z tej strony Grzegorz Turek, no, mnie zapewne znacie.
Sokolov Productions.
Nagrywam ten filmik w związku z pytaniami ciągłymi na temat mojego wzroku, na temat moich chorych oczu, więc żeby nie było ciągłego pytania mnie, czy tam w komentarzach na YouTubie pod filmami, czy to w komentarzach na Facebooku, czy też w prywatnych wiadomościach o to, co tam jest z moimi oczami, więc odpowiadam tutaj w tym filmie.
Sokolov Productions.
Więc no, jeżeli ktoś będzie tam się jeszcze raz pytał o to, co tam z moimi oczami, to po prostu odeślę go do linku mniejszego filmu, który właśnie w tej chwili nagrywam. Otóż z oczami to mam po prostu tak, że no, mam bardzo chore oczy, bardzo słabo widzę i ta choroba się objawia tym, że widzę tak zaszumiony, tak nieco obraz, niewyraźnie bardzo,
Sokolov Productions.
no więc tak, no jakieś tam twarze z bliska, czy tam jakieś duże obiekty, to, no to mogę sobie ten rozpoznać, no ale coś tam przeczytać, czy to coś małego, albo gdzieś tam ciemno, no to już w ogóle jest kapa. Jak to tam z tymi oczami tak naprawdę się zaczęło, więc mówię w tej chwili. Moja choroba oczu polega w prawym oku polega na rozwarstwieniu siatkówki, czyli no, to się nazywa ablacja, takie, no, to są takie terminologie takie medyczne, więc to sobie możecie znaleźć w internecie, co to jest.
Sokolov Productions. Sokolov Productions.
Czy tam, no rozwarstwienie siatkówki, no sama siebie się rozwarstwiła i potem trzeba ją sklejać, a to nie zawsze to mogą lekarze zrobić dobrze, więc tak to właśnie wygląda. A w lewym natomiast oku to prawie nic nie widzę od urodzenia.
To z kolei to schorzenie to się nazywa renitopatia wcześniejsza, ponieważ
SoGlow Productions.
tak najogólniej to ja jestem wcześniakiem, czyli krótko mówiąc urodziłem się za wcześnie. Tam o miesiąc, dwa chyba, dokładnie tam nie pamiętam. Więc tak to wygląda. No i kiedy byłem w inkubatorze, bo to tam, żeby tam dotrzymać do tego 9.
SoGlow Productions.
miesiąca w tym inkubatorze, to tak zazwyczaj, no to były lata 80. No, urodziłem się w 87, więc to jakie to czasy musiały być. Więc i technologia była zupełnie inna i w ogóle i lekarze zapewne też,
SoGlow Productions.
więc no i jak się to stało? No z tego co mi wiadomo, kurde no, jak mam prowadzić takie monologi, to no jak się to stało, no to mówię. Że tam podczas badań, czy tam podczas jakiego to tam robili jakieś,
SoGlow Productions.
no tam chyba przy badaniach, czy coś tam, jak się to robi badania oczu, tam naświetlania, czy nie wiem, tak jak to słyszałem, że po prostu ci lekarze, którzy tam się mną zajmowali po porodzie, po prostu mi spieprzyli ten wzrok i tak właśnie do tej pory zostało. No to był szpital, którego już nie ma w Sosnowcu.
SoGlow Productions.
Został dawno zlikwidowany. Więc tak to właśnie wygląda. Zresztą opinia na temat tego szpitala to była no, mizerna, więc... No ale właśnie tak to wygląda, że właśnie te oczy mi spieprzyli lekarze tuż przy porodzie tam w inkubatorze, gdy się tam zajmowali, no to tak właśnie spieprzyli.
SoGlow Productions.
To tam, no i z tym lewym właśnie tak jak jest, właśnie to tam widzę, tak jakby tak przez szparkę, tak coś tam widzę, ale nie umiem określić co. Światło tam rozpoznaję, więc tak czy jest, czy nie ma i coś tam. W tym prawym widziałem lepiej, ale niestety się ta siatkówka tak sama z siebie się rozwarstwiła. No i tak, najpierw pierwszą operację miałem w Górniczym w Sosnowcu,
SoGlow Productions.
a potem to było 2003, o ile pamiętam, a potem No tam ją skleili tak zwanym opasaniem, to taka metoda. Tak się nazywa ta operacja, tak się nazywała. No i mi to zrobili. Tylko że po tej operacji coś zacząłem tak z lekka gorzej widzieć. No ale chuj, dobra. No ale jeszcze widziałem na tyle dobrze, że jeszcze tam w miarę okej, więc tego. Potem ta siatkówka się spierdoliła po raz drugi. To był jakoś 2009. No na szczęście po skończeniu szkoły, bo tam szkołę skończyłem, no jakbyście nie wiedzieli, to na cukiernika się uczyłem, no i taki zawód skończyłem, no. Niepodobny do mnie, jak tam do człowieka, co lubi komputery i hiphop i w ogóle tam różne tego typu rzeczy. No ale no, innego wyboru wtedy w mojej szkole nie było. To była szkoła na Teatralnej 3. Kto z Sosnowca wie, no to była słynna szkoła 24, którą oczywiście nasz poprzedni prezydent usiłował zlikwidować i no i mu się udało jeszcze przed końcem kadencji.
So-Called Productions.
No, to już w ogóle to jest opowieść na inną historię, więc może na następny jakiś filmik. No ale no jak do, ale jakby to, co mi się tam potem z oczami stało, to się wydarzyło już po skończeniu szkoły, bo szkołę skończyłem w 2007 i w 2009 mi się tam po raz drugi mi się coś tam popieprzyło z tymi oczami, więc
So-Called Productions.
miałem potem operację, tak zwaną witrektomię w Katowicach, no i miałem te operacje 3, no. No i co z tymi operacjami? No znów mi tam coś musieli spieprzyć, bo też zacząłem gorzej widzieć. Co tam jeszcze? Znaczy ta operacja polegała na tym, że tak, no, przyklejali mi siatkówkę i wlewali tam jakiś olej. Oczywiście po drodze jakoś to tak zrobili, że mi jeszcze soczewkę spieprzyli. No to musieli mi na gwałt wymieniać na nową i to na sztuczną. No niby różnicy między sztuczną a naturalną soczewką nie ma, nie wiem, cholera wie, no zawsze naturalna lepsza, no bo to tam... No ale tak to właśnie się zrobili, no i potem mi ten olej usuwali, tego miałem tam kilka potem oczywiście kontroli.
No i tak, no i mówią, że to i tak po dziś dzień, bo miałem kilka tych kontroli potem, no ostatnio miałem w 2017 we wrześniu miałem kontrolę tam prywatną.
Sokol Productions.
No i mi mówili, że tam no, wszystko się trzyma, wszystko jest okej, wszystko tam tego. No dobra, no jak to się okej, no jak chujowo widzę, no to gdzie, no to gdzie tu okej, no kurwa, no. No ale tak właśnie tego, tak właśnie mi zrobili i tak kurwa zostało, no i no tak to w Polsce leczą, no. No za granicą to gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych by to zrobili tak po prostu,
Sokol Productions.
że no by to zrobili po prostu jak należy, no a u nas jak to zrobią, to po prostu ręce opadają, no. Więc no tak to, no i właśnie no, z powodu właśnie tego słabego wzroku, no też miałem inne problemy, no tam zawsze jakieś problemy miałem, no tam mieszkałem z jakąś tam też tam z patologią, tam miałem różne problemy, tam i do dzisiaj mam dość poważne problemy.
Sokol Productions.
Ale to też na jakąś inną opowieść. Tam, no, między innymi też tam, no, patologia, przemoc w rodzinie, wiecie, jak to wygląda to wszystko, więc i tam różne tego typu rzeczy, więc no po dzisiaj mam też różne tam problemy, więc tak to wygląda, no.
Sokol Productions.
Też nieraz mnie tam wyzywano, obrażano, mnie tam dokuczano, co tam takiego, no od ślepych, od głupich, od kurwa debili, od kurwa nie wiadomo co jeszcze, więc no naprawdę, no. No tak to czasem bywało po prostu, no, że co niektórzy kurwa po prostu mi lubili dokuczać. A nawet ostatnio jak też zacząłem być bardziej aktywny w internecie, no to też tam różne tam hejty były tam kurwa, że ktoś mnie tam obrażał, tam wyzywał, tam coś mu się kurwa tam nie podobało.
Sokol Productions.
Ewentualnie to mówię, się to kończyło na blokadzie, bo no co to z taką osobą będę gadał, więc kurwa no.
To jakby była taka sytuacja, a było nieraz na Facebooku, więc takie osoby blokowałem, bo to kurwa, co mnie będzie jakiś debil obrażał, kurwa, bo to... No i tak to taka rzecz, jeszcze wspomnę o tym, że no jak wiecie, no, że jednak jestem na czas chory, że mam te chore oczy, więc sobie po prostu proszę was, abyście tam mnie nie obrażali, nie wyzywali od debili, nie kurwa, nie życzę sobie tego, żeby mnie ktoś kurwa obrażał. Od debili, od ślepych, od kurwa, bo przez pół życia się tego nasłuchałem. Powiem wam tak pokrótce, że no, taki jeden koleś też mnie tam obrażał, tam taki lamus, kurwa, za dobrze mu się powodziło, kurwa, takie kurwa, wiecie, kurwa, trochę więcej kasy, kurwa, to mu się, kurwa, we łbie jebie, kurwa, no i mnie tam trochę pocisnął, kurwa, ja zrobiłem na niego disa. To w sumie to było 2009, to był ten. To był czas, kiedy zaczynałem tworzenie hip-hopu, to znaczy się uczyłem, jak to się tam tym całym tym programem obsługiwać, tym do nagrywania wokali, tam jeszcze tam różnymi innymi rzeczami, więc to... No i tak mówię, no i ten gościu mnie tak wkurwił, że normalnie, że zrobił na niego disa, kurwa, no niezła haja o to, kurwa, poszła, bo no kurwa, no haja poszła, bo matka od tego kolesia mnie, kurwa, czy to nie pamiętam, to były, kurwa, czasy w ogóle, że no mnie tam, kurwa, nie straszyła, kurwa, szkoda to gadać. To było tak, że tego disa, że nagrał w 2009, tam w sumie tego samo nagranie to było jakieś tam 15-20 minut zabawy, tam kilka fotek. Ja chyba to jeszcze montowałem na Windows Movie Maker i jeszcze nie na jakimś tam Sony Vegasie. Nawet nie wiem, czy jeszcze, tam chyba jeszcze nie miałem Sony Vegasa chyba nawet wtedy. Tam chyba później chyba jak go ściągłem na Movie Makerze, żem to po prostu tego disa, to znaczy tego bita, wziąłem bita, nagrałem.
Wokal wrzuciłem do Movie Makera, tam w kilka fotek tam wrzuciłem tego, wyrenderowałem. No szybko to i na YouTube'a no, wrzuciłem, potem mnie usunęli z YouTube'a, bo to tam za wulgarnie chyba tam kurwa było, bo tam no ostry ten diss był kurwa, bo tam wiecie no. Więc tego. No i no się o to kurwa niezła haja zrobiła, kurwa jakby ten... Jakbym nie wiadomo co zrobił. Kurwa, no tego, no tamten koleś kurwa mógł mnie obrażać kurwa od debili, od kurwa tego i jest kurwa wszystko w porządku, a jak ja na niego żem kurwa zrobił dissa, to kurwa się wielka haja o to kurwa zrobiła, no to o co tu kurwa chodzi? No to po prostu nie rozumiem do tej pory, no tam jeszcze ma, tam jeszcze go, bo tam myślę, żeby go tam jeszcze go pocisnąć, ale no, na razie nie mam na to ochoty. Tam się innymi rzeczami chcę się póki co zajmować. Oczywiście no ta sprawa jest otwarta, no, będę chciał go dojechać, to go tam dojadę, no tam. Póki co to mi się tam nie chce, więc no, jak tam mówię, no dla mnie to nie jest ważne, kto mnie obraża, bo żebyście wiedzieli, żeby to była jasność, nie jest dla mnie tego ważne, kto mnie obraża, czy to jest kolega, czy to jest jakiś tam, no tam pseudo kolega, jeżeli to tak, czy to ktoś z rodziny, czy to nie wiem, jakiś inny jakiś artysta, prezydent, nie wiem. Dla mnie to nie jest ważne w ogóle, kto mnie obraża. Dla mnie ważny jest fakt, że mnie ktoś po prostu obraża. I jeżeli ktoś mnie obraża, to powinien sobie zdawać sprawę, no i liczyć się z tym, że ja zrobię na niego dissa, że będzie drama, coś jak w stylu, nie wiem, Gimper kontra Ator, albo coś takiego po prostu. Albo jak Leroy pojechał po Tedę, no coś tym, no coś w tym stylu po prostu. Więc dla mnie no po prostu nie jest ważne kto, ale że ktoś mnie obraża, ja sobie nie życzę, żeby ktoś mnie obrażał, bo ja mówię, no, że to się to może tak właśnie skończyć, jak to mówiłem przed chwilą, diss, kurwa, zrobię dissa, mam bitów Ze 3000 bitów chyba z internetu ściągniętych, 20 bitów sam zrobiłem, ponad 20 bitów tam zrobiłem sam na FL Studio, więc no mam tych bitów no, pod różne tam style hip-hopowe tam i pod diss też się tam znajdzie, więc tego. Więc proszę was, nie obrażać mnie. Jeżeli chcecie coś oceniać, to oceniajcie moją twórczość, a nie, że będziecie mnie tam kurwa od ślepych wyzywać czy coś w tym stylu, no bo po prostu to nie jest miłe, ani kurwa prowokujecie mnie kurwa niepotrzebnie, więc po co to kurwa, naprawdę. No tyle to miałem do powiedzenia, więc wiecie co robić. Oczywiście subskrybować kanał, udostępniać, kciuki w górę, bo bardzo mi tam na tym zależy, żebyście oglądali moje filmy, subskrybowali, udostępniać na Facebooki, na grupy i po prostu tak dalej. 1000 subskrypcji to byłby bardzo wdzięczny, bo jak to mówiłem wcześniej, ten YouTube zmienia zasady, no wiecie czego, więc po prostu ręce opadają. Więc tak jak mówiłem, no, subskrybować, być dla siebie miłym, koleżeńskim, a nie kurwa obrażać, kurwa, bo ja jeżeli kogoś ja obrażam, to widocznie mam jakiś konkretny powód. Zazwyczaj jest to odpowiedź na obrazę w moją stronę, albo obrażam jakichś kurwa totalnych, jakichś kurwa już debili, kurwa na przykład polityków, bo ci to w ogóle to szkoda gadać. Albo niektóre po prostu działania jakichś tam niektórych tam firm. Dobra, to nie na ten temat, bo... Ale tak jak mówię, no... Ja po prostu mówię jak jest i po prostu tyle miałem do powiedzenia. I jeszcze raz zapraszam do subskrypcji kanału, udostępniania, kciuki w górę i tak dalej. Pozdrawiam Was cieplutko.